Dzień dobry moi drodzy, witam was dzisiaj w grze My Winter Car. Jest to jak najbardziej gra od twórcy My Summer Car. Więc jak widać, ja już jestem gotowy i zabierzmy się do roboty. Przygotowałem już nawet sobie licencję, w sensie zdjęcie do licencji. Jestem piękny, prawda? Nawet nie przyjmuję odmowy. Jestem Ruter, Ruterowicz. Ruter Ruterowicz, to właśnie ja. Lecimy z tematem. Nie jedźcie po pijaku. To nigdy nie jest dobry pomysł. O, dobra, udało się, jadę. <laughs> Nic nie widzę, ale jadę. Twojego samochodu niestety nie wezmę. To bym se wziął. O, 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 no wsiadaj. Dawaj wodka. Jak się pije? Fy. O, wypiję. Twoje zdrowie, kolego. No i teraz można jeździć, gdy tylko miał samochód. Zostałem uprowadzony, pomocy. Gdzie ja jadę? <laughs> Zostałem uprowadzony. Pomocy! Wczytujemy rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty. Ciekawe, ilu z was jeszcze wtedy nawet nie było. O kurde, żyję! Ja żyję!
Ja żyję!
Yy, dobra, jest zima, jest rano. Tu jakieś dziwne mamy plakaty. Jak tu się cokolwiek podnosi? Mamy tutaj, o mój Boże. No to, o, tyle potrafię, wspaniała rzecz. A mogę sikać? No to bardzo pewnie jest czym, nie? No, e, w każdym razie, co my tu robimy? Mamy jakieś kasety. A, bo to tu będzie trzeba włożyć pewnie, tak? A mogę to otworzyć? Czy tak <laughs> se wrzucam od razu? Halo? O tu, dobra, tutaj otworzyłem. Jak to się włącza? Open, widziałem open. Open widziałem, o, open. Dobra, wkła- nie całe, nie chcę, nie chcę, ca- nie chcę całego. Połóż to na ziemi. Kurde, ja chcę kasetę, znaczy płytę. Dobra, otwórz to, weź to, nie to. <laughs> O, dobra, mam płytę. Gro, jesteśmy w stanie tu włożyć? Może na skacząco. No chyba niezbyt. Gdzieś zaginęła kaseta, trudno, nie będzie muzyczki. Dobra, idziemy stąd. Rozumiem, jest mi ciepło, chociaż się świeci na czerwono. I to jest nasza mapa. O kurde. I weź to zapamiętaj. Gdzie ja jestem? Halo? No to mnie nie ma. Nie, ist- nie tu, tu nie. Nie. No to nie istnieje. Dobra, wyjdźmy na zewnątrz. Czy ja muszę coś ubrać? Słyszę lodówkę. Ale tu nie ma lodówki. Tu jest lodówa. Mamy coś ciekawego w lodówie? Oczywiście, że pusto, no. Mogę się napić wody? Chyba nie. Widzę, że była impreza. Wyjdźmy sobie tylnymi drzwiami. O, ale tak mieszkać. Piękne widoki, nawet zimą. O kurde. Chodzimy po śniegu. Temperatura mi spada. Muszę chyba coś ubrać. Musimy znaleźć coś do ubrania. No tutaj nie mamy zdecydowanie nic do ubrania. Jest telefon. Gdzie mogę zadzwonić?
Halo, policja?
Dobra, ja, ja już nie chcę, nie chcę już dzwonić. Bezpieczniki sobie wyłączę. A co się stanie, jak mi temperatura spadnie do zera? Dobra, biegnę do samochodu. Uh, uh, uh. Szybko. Wsiadamy do środka, będzie ciepło na pewno. Otwórz. Dobra. Wsiadaj. Może ja muszę kucnąć. No, chyba tak. Siedzimy. Enter driving mode. Poproszę. O kurde! Tylko, hmm, ja tu nic nie widzę. Ej, drzwi zamykaj, no, co ty? Drzwi, no. Zapnij pasy.
Jest na bezpiecznie. Chociaż zapinanie pasów w tym momencie to jest głupi pomysł, bo trzeba ogarnąć szybę. Czy wystarczy tu zapalić? Wątpię. Dobra, mamy silnik. O kurde, zaraz wybuchnie. Dawaj, odpalimy! Za pierwszym razem! Kurde, o. Widzicie? Kurde, dobra, czekajcie, wysiądę. Wow, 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 nie, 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 ja nigdzie nie jadę, ja chcę wysiąść, ja chcę wysiąść. Musimy szybę ogarnąć. Chyba że jedziemy bez szyby. No można i tak. Mam coś w bagażniku? O, jest! Scrap, scrap, scrap. Nic tu nie mamy niestety w bagażniku. Trochę przyps. A, o, zablokowałem się. Czemu ja nie chcę do bagażnika? Ktoś mnie wpycha do bagażnika. A zamykaj ten bagażnik. Jak się skrapuje Windowsy? No słyszę dźwięk skrapania, ale nie widzę, żeby to coś dawało. Dobra, wsiadamy, co złego może się stać. No, zamykaj te drzwi. No, tu się ogrzejemy, nie? Dobra, uwaga, puszczamy hamulec ręczny. Puszczamy. O, puszczamy, no. Zamykaj te drzwi, panie. Znaczy, w sumie tak można jechać, przynajmniej coś widzimy, nie? Jestem za duży. <laughs> Jestem za duży. Znaczy, ogólnie, gdzie ja jestem? Halo, ja jestem jakiś wepchnięty. Czemu ja się wepchnąłem? Teraz wejdę w tryb jeżdżenia, dobra. Gra mówi ny. To niezły ny. Czy tu się zmienia biegi? Kręcę kołkiem, to na pewno. Wow! Chyba... Nie no, stoję w miejscu. Ja chcę tu, halo, ja chcę tu coś zrobić. O, dobra, udało się, jadę. <laughs> Nic nie widzę, ale jadę. Na otwartych musimy, no dawaj, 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 wykręcimy. Znaczy ja nie wiem nawet gdzie jadę. Spokojnie. Kurde, trzeba zablokować te drzwi, żeby były ciągle otwarte. Wykręciłem. Tu gdzieś wyjadę? Nie, tutaj ja nigdzie nie wyjadę. Czyli tylko tam można wyjechać. O, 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 wycieraczka poszła. Tej, wycieraczka poszła. Ja to zrobiłem? Jak ta wycieraczka poszła? No słyszycie, nie? Dźwięki. A to trzeba klikać jak szalony chyba. Dobra, ja to wyskrobię. Ja to wyskrobię, ja to wyskrobię, na spokojnie, będziemy coś widzieć. Tyle, żeby widzieć, nie? No ale coś tam będzie widać, damy radę. Dawaj, dawaj, skrobiemy. Chłopie, ty się nie trzęś. A w sumie, dobra, mam lepszy pomysł, ale mi się za bardzo siusiu nie chce. A ciekawe, czy to by się udało. Nie wygląda na to. Myślałem, że pomoże. Yy, kluczyk, dopalamy. Dawaj, udało się te, wtedy to się uda teraz. O, wycieraczki. Dobra jest. Dawaj. Dawaj, dawaj, byku, no, tak ładnie nam poszło i co? No tośmy se pojeździli. Kurde, no jeździłeś, chłopie, a tam coś widzimy, tu coś widzimy. Co ja mam teraz zrobić? Problem zażegnany. Być może włączyłem jeszcze raz gry, ale nie macie na to dowodów, jasne? Tutaj proszę wyłączyć handbrake'a. Tu musimy włączyć bieg. Ja ostatnio coś naklikałem i się zmieniła skrzynia biegów. B jak skrzynia biegów. Nie tak, nie tak, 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 tak. Tak się jeździ samochodem, moi drodzy. Nie wiedzieliście o tym? Teraz F może jak forward? Nie. Nie wiem, na co mam patrzeć. A, dobra, G po prostu wszystko robi. A, G jest do przodu, B jest do tyłu.
Czwórka w lewo, szóstka w prawo.
A, okej, ma to sens, dobra. To jadyma.
Do przodu, przynajmniej ciepło mi się zrobiło i już wszystko widać. Nie wiem gdzie, ale jadyma. Kurde, panie! No spokojnie, jadyma tu. Na dwójce jedziemy. <laughs> Okej, trójeczka. Czy my tu kogoś spotkamy? Bez patrzenia, czy ktoś jedzie. O, coś tu jest. Stop, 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 stop. Co tu macie? Ale wieskan, tak, ta, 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 ta. No dokładnie, to, to bardzo mnie potrzebne. A mogę komuś ukraść samochód? Stój! Gorzej, jak już się nie włączy. Dzień dobry. Co tu mamy? O, siema, jaki ty jesteś piękny. Siema, nie mogę... Co tu się stało? Czemu ja tak chodzę dziwnie?
Joo, joo, joo ja joo.
Ale co kosztuje? Co? Co? Co?
Ja se teki sitten niin paljon kuin...
Ale co? O czym ty do mnie mówisz? Ja nie wiem, co ja tu robię.
Oo.
Mogę tu skakać? Niby mogę.
Jaha, jaha, jaha.
Siema. A mogę cię pobić? Nie mogę go pobić. Nie mogę go pobić? Dobra, to pozostało tylko jedno.
Jos joku on, niin tämä on kyllä paska homma.
Muszę się napić. Ja u niego płacę za wywóz śmieci?
Mä sanon sitä, että kaikkien persettä tulee paska.
Albo... Hmm. Chyba nie śmieci. Twojego samochodu niestety nie wezmę. To bym se wziął. O! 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 No wsiadaj! Powiedzcie mi, że tu jakimś cudem są kluczyki. Ja nawet nie wiem, co ja tu robię. Klikam wszystko, co się da. O, tyle mi wystarczy. Yy... O kurde! Co się nie podoba? Tu światełka, tu światełka. Odpalisz! Nie odpalisz. To nara. Błagam, żebyś ty odpalił. Chwila prawdy. Odpalił? Niezbyt. No i dupa, tutaj już żaden samochód za drugim razem nie odpala. No jak raz ci odpali, to już dupa. O, odpalił! Odpalił! A, spadamy stąd. Kurde. Dobra, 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 już, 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 już. Teraz tu jedziemy. Na dwójeczce, dawaj, driftujemy. Gdzieś jadę, nie? U, u. I mogę tak jechać? O kurde. Ale kamero, nie zostawiaj mnie. Halo, znaczy idź za nami, kamero. <laughs> Nara. <laughs> Dobra, a nie, ja się... A! Taka kamera to nie! O kurde, o kurde, co ja robię? Y, G. Dobra, jedziemy, jedziemy. Ej, to jest challenge. Graj w taki sposób! <laughs> No, to jest challenge. <laughs> Nie jedźcie po pijaku. To nigdy nie jest dobry pomysł. Co się stanie, jak wezmę kontynuę? Chyba zaczynam od nowa. Ej? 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 A! O kurde, i co, ja na piechotę muszę teraz biegać? Wskrzesiło mnie przy kościele. Czy to są martwi fani gry? Znaczy, wejdziemy tu jakoś? No to kurde, niezły kościół, raczej tu się nie da wejść. Mój problem robi się coraz większy. Nie wiem, co to znaczy. Czy ja umrę, jak problem dojdzie do końca? Gorzej, że nie mam mojego samochodu. Pytanie, czy się zrespił przy domu, czy już nie istnieje? No nic, to trzeba trochę pobiegać. A może tu ja tu gdzieś mieszkam? Jest pub! Nie, tu nie mieszkam raczej. Dzień dobry, otwarte dla mnie jest? Oczywiście, że tak. No, zamknę drzwi, żeby zimno nie było. Dzień dobry.
Co masz za żarty?
Koivusalo Timo lähti Italiaan tekemään maalaisfarssia. Se hahmon nimi
Wspaniały żart, w ogóle go nie rozumiem. Dawaj wodka. Jak się pije? Fy. O, wypiję. Twoje zdrowie, kolego. No i teraz można jeździć, gdy tylko miał samochód. A mogę z nimi się bić chociaż? Czy tu się da z kimkolwiek...
Alahan Kloppi kaivaa kivestä.
To nie byłem ja. Co się dzieje z waszymi rękoma? <laughs> Od czego jest puszowanie? Ale tu pioseneczka leci, kurde, gdzie to się wyłącza? Wyłącz to. Znaczy, to, to nie jest od pioseneczki chyba, chociaż... Czemu nagle moje ręce są takie małe? Dobra, idę stąd, nudni jesteście. Nara. O Boże, gdzie ja istnieję? Czy, czy Loppe to mnie interesuje? Może tu przystanek zróbmy. Czy mój samochód jeszcze istnieje? Co tu jest za informacja? Co to jest za informacja? O, jakieś radio jest. Ej, ktoś jedzie! Stój! Stój! Podwieziesz mnie? Halo? O, co tu jest? Tu pójdziemy jeszcze. Kurde, ale biegam po pijaku. Halo, podwiezie mnie ktoś do domu? Bo nawet nie wiem, gdzie mieszkam. Otwarte? Otwarte. Dobra. Macie tu jakieś ciekawe ubrania? Dzień dobry, piękna. Coś za sto pięćdziesiąt. A ciebie można uderzyć? Oczywiście, że nie. Wynajmij stolik? Jaki stolik? Gdzie stolik? To ty jesteś restauracją? To ja chyba nic od ciebie nie chcę. To ja sobie stąd pójdę. To trochę dziwnie wygląda. Dzień dobry. Czy to jest szpital? To jest kurde szpital. Siema. O kurde, co to jest? Dzień dobry. Nie patrz tak na mnie, bo to źle wygląda. Dzień, dzień, dzień dobry. Co to są za dziwne osoby? Mogę was okraść? O, mogę pilotem rzucić? Chyba nie. Nie da się już tego podnieść? O, da się. Dzień dobry. Proszę pana, proszę pani. Proszę. Czemu tu się nie da w ludzi bić? Co to jest za pomieszczenie? Co ja tu robię? No, to, to, to dziękuję, do widzenia. Było bardzo miło. Cicho! Dobra, tu już więcej nie wrócę, to na pewno. Czy ja widzę samochód? Nie, to raczej są zwykłe światła. A tu co mamy? A, to jest dla samochodów. No to właśnie ja szukam samochodu. Halo, da pan samochód? Różne rzeczy. Car inspection. Jakbyś mi powiedział, gdzie jest w ogóle mój samochód, to byłaby super car inspection, wiesz? Dobra, biegnijmy w tamtym kierunku. Problem jest na czerwono. Co to jest za problem? Autobus czeka na mnie. Już biegnę. Proszę na mnie poczekać. Ja chcę wsiąść. Dzień dobry. A już wsi- jestem. Je, je, jest, jestem. Jestem. Dzień dobry. A cię mogę chociaż uderzyć? Oczywiście, że nie. E, bus ticket. O kurde. Jestem pasażer, jestem pasażer. No dobra, na stojąco jestem pasażer. Mogę być stojący pasażer. Chłopie, a ty wiesz, gdzie ja mieszkam? <laughs> Zawieziesz mnie do domu? Bo ja nie wiem. O kurde, chłop jak jedzie. A tutaj też mogę ten tryb włączyć? Jedź, przyjacielu, przynajmniej wiadomo, że tobie nic się nie stanie. I mi przy okazji. Dobra, jadyma. O, światła nawet włączył.
Ej, ej, stój! Stój!
To jest mój samochód.
Stój, chłopie, mogę wysiąść. Ja chcę wysiąść. <laughs> Tu jest mój samochód. <laughs> To nie najlepiej, mówiąc szczerze. Trzeba będzie go jakoś wyciągnąć stamtąd i naprawić pewnie. Znaczy, że ja tu mieszkam gdzieś niedaleko. Dobra, to już wszystko wiem. Ja już wszystko wiem, naprawdę. Zostałem uprowadzony, pomocy! No chłopie, zostaw mnie w spokoju już. Ja już wszystko rozumiem. Ja sobie poradzę, naprawdę. Nie mogę wysiąść z tego trybu. Panie, gdzie tu masz przystanek najbliższy? Muszę wysiąść. Przepraszam bardzo. Czy my zrobiliśmy kółeczko? Czy my zrobiliśmy kółeczko? Czy my zrobiliśmy kółeczko? Gdzie ja jadę? <laughs> Zostałem uprowadzony. Pomocy! <laughs> Nie, on wyjeżdża poza miasto. <laughs> Gdzie ja jadę? Ja tu nie chciałem jechać. A zatrzymasz się na tym stopie chociaż? Ewidentnie nie. Okej. Okay. Kole <laughs> kolego, błagam cię. <laughs> Nie, nie chcę stąd wyjeżdżać. Wow, co to za światło nagle? Kurde, kosmici nas atakują? Tam ktoś jest. No, <laughs> ścigają nas. <laughs> O kurde, czerwone światło, najgorzej. Zostałem uprowadzony. Coś nas goni, tam jest czerwone światło. Zaczynam się pocić. Ja się wcale nie dziwię. Gdzie on mnie wiezie? <laughs> Ja chciałem tylko jeden przystanek pojechać gdzieś bliżej domu. Kurde, według internetów tu gdzieś ma być jakiś przycisk. Ale ja nawet nie wiem gdzie. Tu jest ciemno jak... Panie, zapal pan światło. Jak pan może tak jeździć, no? No według internetu tu ma być przycisk gdzieś niby nad siedzeniami. O kurde! O kurde! O kurde! Chłopie, co ty robisz? Co się stało? Czemu? <laughs> Czemu? Kurde, co się dzieje? Kolejny wypadek. Panie... Czemu tu jest tak ciemno, panie? Ja chcę stąd <laughs> wysiąść. I to jest jakiś przycisk pomocy! Czy ja utknąłem w jakimś śmiercionośnym autobusie? Ej, on już nie może jechać. Eee... <laughs> Eee... To źle wygląda. O, światło. Panie, pomóż nam. Tu gdzieś... O, jest! Stop bus! Stop bus! Stop bus! <laughs> Ale ja nie mogę dalej... O, wyszedłem z tego trybu? Dobra, wyszedłem. Nie wiem, gdzie ja jestem. Nara, byku, bo jesteś dziwny. Spadaj na drzewo. Kurde, gdzie on mnie wywiózł? Co tu się stało? Pomocy! Czekaj, chłopie! Chłopie, czekaj! Przepraszam, a ty masz zamiar tutaj zostać? To gdzie, gdzie ja jestem? O Boże. <laughs> Pomocy! <laughs> Co tu się stało w ogóle? To ja biegnę przed siebie. Może kiedyś trafię do domu. Tu jest ciemno. Widzę gwiazdy. Cóż, moi drodzy, <laughs> a tam jest światełko w tunelu, które do niczego dobrego nie prowadzi. <laughs> Coś jedzie! Coś jedzie! Stój! Pomocy! Stój! Stój, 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 stój! Błagam cię! Błagam cię, stój! <laughs> O, po polsku. <laughs> Znaczy, jakie po polsku? Po angielsku chociaż teraz coś napisali. No cóż, bywa i tak. Cóż, moi drodzy, jak widać, ta gra potrafi być naprawdę zabójcza. Jak chcecie więcej moich przygód w My Winter Car, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i dajcie znać w komentarzu. A teraz się odmeldowuję.